Cześć, witam Was bardzo serdecznie w siedemnastym odcinku kariery Puszczą Niepołomice, kariera menedżerem. Jesteśmy w tym momencie w biurze Czesia Michniewicza. Mm, zapytacie dlaczego? Ponieważ chciałbym zakontraktować Robina Quaisona. Z racji tego, że nie mamy tego <clears throat> zapasowego napastnika, a on naprawdę prezentuje fajny, fajny poziom, bo to jest siedemdziesiąt jeden overalla, czyli to jest bardzo podobny, mm, bardzo podobny poziom co Pau Wiktor, no to na pewno będzie mocnym wzmocnieniem. Tym bardziej, że mm, może grać na pozycji lewego pomocnika, tego środkowego napastnika, jak widzicie tutaj, czyli takiego S P O też może grać. Mimo tego, że będzie chciał bardzo dużo pieniędzy, no to ja się na niego zdecyduję ze względu na to, że po pierwsze jest on kompletnie za darmo, a po drugie myślę, że po tym pół roku będę mógł go z pełnym, mm, czystym sumieniem sprzedać. Okej, od razu wrzucamy go tutaj do tej takiej powiedzmy w miarę podstawowej, y, drużyny. On nie będzie grał dużo, wiadomo, dałem mu tego kluczowego, ale, y, raczej bym się nie nastawiał, żeby grał, grał dużo. No spójrzmy tylko na te statystyki, on w zasadzie w każdym aspekcie jest gorszy od naszego zawodnika, mm, naszego Pała Wiktora. No może poza, poza dryblingiem. No ten dribbling ma naprawdę imponujący, tylko tak naprawdę Skrupski jest lepszy od niego, jeżeli chodzi o ten dribbling. Także wzmocnienie, kolejne wzmocnienie, myślę, że bardzo przyjemne. Zobaczmy sobie, jak prezentuje się w ogóle Raków. No Raków prezentuje się wybornie. Średnia ocena siedemdziesiąt. Tylko problem jest taki, że tu nie ma jed-, dobra, jest Lederman. Jest jeden Polak w całej drużynie, no to wygląda naprawdę okropnie. Z racji tego, że Raków to jest zawsze ciężki rywal, przejdziemy sobie do konferencji przedmeczowej.
Witamy Państwa, jesteśmy już gotowi. Prosimy o zadawanie pytań.
Mm, czy mamy dostatecznie szeroki skład? No właśnie dzisiaj udało nam się zakontraktować jednego z lepszych zawodników, y, do naszej drużyny. Co prawda będzie on rezerwowym, natomiast myślę, że to jest bardzo dobre wzmocnienie dla naszej kadry. W razie czego, jakby coś się stało któremukolwiek z tych naszych czterech najlepszych zawodników ofensywnych, no to tak naprawdę Quaison jest w stanie wejść i tu, i tu, i tu, i tu. I na każdej pozycji tak naprawdę będzie się sobie radził bardzo dobrze. Ok, tutaj już sobie wrócimy z tym. W zasadzie Quaison jest lepszy nawet od Jokoty, ale na to nie będziemy zwracać uwagi. Mm. Damy wejść, damy dzisiaj zagrać Kraczynowi od początku. Proszę bardzo, nawet Serafin się rozwinął. No ta ekipa wygląda naprawdę solidnie. No i co? Przechodzimy do widoku taktycznego. Jeszcze może jedna rzecz, bo nie jestem przekonany. Hmm, jakie ty masz wytyczne?
O, damy ci wolną pozycję, bo ja zawsze zapominam o tym, żeby dać mu tą wolną pozycję, no i potem, <clears throat> potem wygląda to, jak wygląda. Fajnie, mecz z Rakowem. Dwa odcinki temu graliśmy mecz z Legią, teraz mecz z Rakowem, także cały czas, cały czas gramy naprawdę z dobrymi drużynami. Gramy u siebie, gramy w Niepołomicach. W tym roku już yy, jakby rozbudowaliśmy na tyle stadion, że pozwala on nam na zagranie meczu na naszym stadionie, a nie na stadionie yy, chyba Cracovii? Cracovii, chyba teraz zagrają na stadionie Cracovii albo Wisły Kraków, chyba w Krakowie. No i co? I rozpoczynamy spotkanie z Cracovią Kraków. Okej. Okay. Tak, żebyście mieli świadomość, no to ten znaczek po prawym, prawej stronie na górze to jest taki mod, który umożliwia mm, lepsze optymalizację, lepszą optymalizację grafiki, ym, ogólnie lepsze stroje, bardziej takie ym, z większą, większą jakością, e, mniejsze przestoje w trakcie cutscenek i tak dalej, i tak dalej. Natomiast muszę tutaj to sobie zmodować jeszcze delikatnie, to na następnym odcinku będzie już trochę wyglądać inaczej, żeby tutaj był, było logo jakiegoś D A Z N albo Prime T V albo cokolwiek takiego, żeby nie było widać tego, bo to brzydko wygląda. Tymczasem już mamy pierwszą akcję, niestety nieudaną, ale dalej mamy piłkę, czy nie? To jest stały fragment gry dla, dla Rakowa niestety, niestety dla Rakowa, szkoda, bo z takiej odległości, w takim miejscu, to to dla Bartłomieja Wdówika to akcja wręcz, y, sytuacja wręcz idealna. Zobaczymy, jak będzie to się prezentowało po stronie Puszczy Niepołomice. W ogóle bardzo, bardzo ciekawa sprawa, bo tak naprawdę w zeszłym sezonie graliśmy o wiele bardziej defensywny futbol. Graliśmy futbol, który opierał się w zasadzie na graniu z kontry i bardzo głębokim ustawianiu defensywy, a jednak traciliśmy tych bramek o wiele więcej w stosunku do tego, co się dzieje teraz. No bo w tym momencie tak naprawdę gramy tym gegenpressingiem z bardzo mocno mm, usposobionym ofensywnie składem. W zasadzie czterech piłkarzy to jest tylko typowo do ofensywy. Ci pomocnicy też niby są defensywni, ale oni bardzo mocno udzielają się w akcjach. Boczni obrońcy tak samo, a jednak traci-, straciliśmy tylko siedem bramek w tych czternastu spotkaniach. To jest tak naprawdę siłą na razie Puszczy. Nie ilość bramek, chociaż bramek też dużo strzelamy, a właśnie ta solidna, niesamowicie solidna defensywa, na której czele stoi Kevin Komar, ten młodziutki, utalentowany bramkarz. Na razie wyrównane spotkanie, nikt nie przeważa. Było kilka akcji po jednej, jak i po drugiej stronie, ale zostały one bardzo szybko, yy, bardzo szybko stłamszone. To jest taka dość ciekawa akcja pierwsza. Yeboah, Harris, Cattle Harris, ale nie udaje mu się z tego zdobyć bramki. Jokota, ładnie do Wiktora. Wiktor, co zrobi z piłką? Pięknie podanie do Karola Struskiego. No to może być naprawdę ciekawa sytuacja. Ciekawe, co zrobi Karol Struski. No ale dośrodkowanie takie bezmyślne trochę. Ale Paul Wiktor dalej ma piłkę. Podanie do Pięczka. Pięczek jeden do zera. Ależ sobie nam Marcel Pięczek tutaj świetnie poradził na tej lewej obronie. Super podanie, no i z pierwszej takiego półwoleja zasadził, że głowa mała. Naprawdę jestem zadowolony z tego, że mogę, mogłem postawić na tego lewego obrońcę, który de facto jest od początku naszej przygody w Puszczy Niepołomicach i naprawdę rozwija się świetnie razem z całą drużyną. No spójrzmy, piękne uderzenie, naprawdę super sobie tutaj uderzył z tej lewej, swojej lepszej nogi, po długim słupku, nisko, po ziemi niemalże. Piękna bramka, no i Marcel Pięczek strzelcą bramki na jeden do zera dla Puszczy przeciwko Rakowowi Częstochowa. Lecimy dalej, lecimy dalej. Koniec pierwszej połowy zbliża się już nieuchronnie, natomiast my wygrywamy. Tutaj błąd taki w zasadzie nie wiadomo z czego wynikający yy, zawodników Rakowa. Piękne rozegranie. Już Paweł Wiktor tutaj podaje do Struskiego. Struski, ale Kowaczewicz, Kowaczewicz tutaj popisał się fantastyczną interwencją. No niesamowita to była obrona. To powinien być gol. No i tak naprawdę teraz... Yy... Co się stało? Chyba ręka po stronie Pawła Wiktora. Chyba tak. Zdecydowanie bośniacki bramkarz utrzymuje jeszcze Raków w tym spotkaniu, bo gdyby tutaj Karol Struski strzelił tak piękną bramkę, no to mogłoby być już po meczu. On się chyba nazywa Vladan Kovačević, nie jestem przekonany, bo jest dwóch. Jest Adnan, to jest ten obrońca chyba, a Vladan to jest ten bramkarz. W ogóle ciekawa sprawa, że ściągnęli brata. Hmm, brata Vladana na obronę. Myślę, że to też pomaga, jeżeli chodzi o dogadywanie się. Skrzypczak sobie wejdzie w drugiej połowie, no i wpuszczę tego Eliota, bo jednak naprawdę podoba mi się to, w jaki sposób on gra na tej prawej obronie. Zawsze daje taką tro, troszkę werwy do, doprowadza do tej drużyny. Patrząc na ten skład i próbując coś tutaj jeszcze ulepszać, no to tak naprawdę w tym momencie jedyne, co moglibyśmy tutaj poprawić, no to to jest jakość środka pola. Mam na myśli wymianę naszego kapitana. Bardzo będzie mi przykro, że, że będę musiał to zrobić, natomiast jest to najstarszy zawodnik z całej naszej ekipy, z całej naszej podstawowej jedenastki. No i on już tak za bardzo się nie rozwinie, a nie ukrywam, że jeżeli byśmy, jeżeli udałoby się nam awansować w tym sezonie do europejskich pucharów, no to overall siedemdziesiąt w tym podstawowym składzie to myślę, że jest minimum, które musielibyśmy tutaj utrzymać.
Na pewno dalej chciałbym brnąć w to, aby grać z samymi polskimi zawodnikami. Benek. Piękny Szczęśniak, od... piękny Kryspin Szczęśniak tutaj odbiór zaproponował. Yokota uspokoił trochę grę, pozwolił tutaj bokom wyjść troszkę wyżej. Piękne podanie do Wiktora. Wiktor, co zrobi z piłką? No mógł tam podać szybciej, ale podaje do Tom Walskiego. Michał Walski dwa do zera. Pau Wiktor z dwiema asystami dzisiaj. Dzisiaj nasz napastnik gra jak można powiedzieć jak Karim Benzema. Typowo cofa się troszkę delikatnie do pomocy, bierze za sobą zawodników z formacji defensywnych przeciwnika, czyli Rakowa Częstochowa, dogrywa piłki, no i nasi, nasi pomocnicy dzisiaj pięknie są obsługiwani przez Pau Wiktora. Prowadzimy dwa do zera. <clears throat> Ciekawe w ogóle, kiedy się zaczyna sezon faktycznie Ekstraklasy, bo coś kojarzę, że to jest jakoś za niedługo. Wydaje mi się, że to jest ten albo przyszły tydzień. Chyba przyszły tydzień. Coś takiego, ósmy, dziewiąty, coś takiego mi się kojarzy. O, dziewiątego wraca Ekstraklasa, tak jest. No i Puszcza zagra ze Stalą Mielec. Myślę, że to jest taka ciekawa, ciekawy, ciekawy mecz. Ciekawe, kiedy Górnik gra. Górnik gra yy, w sobotę. Okej. Fajnie. No myślę, że na ten mecz się przejdę. Zobaczę, jak to tam wygląda. Co prawda grają w Gliwicach, natomiast myślę, że to będzie ciekawy mecz, spoglądając na to, że Górnik pozbył się swojego najlepszego zawodnika. No właśnie o Wilku mowa, bo tutaj pięknie podał do Wiktora. Wiktor podał do Struskiego, no i Struski tutaj troszkę się za, zapomniał. Zaspał troszkę. No i to nie wyszło, nie wyszło tak jak powinno. Daisuke Yokota do Wdowika. Wdowik. Pięczek. Walski. Ależ oni atakują pięknie. Yokota, Jokocik i... Aj, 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 szkoda. Już się, już liczyłem na to, że Jokocik strzeli swoją trzecią, w zasadzie nie swoją, tylko trzecią bramkę w tym spotkaniu dla drużyny Puszczy Niepołomice. Dobra, wpuszczamy sobie Diallo i wpuścimy sobie Quasona za... A damy go za Yokotę. Niech sobie zadebiutuje chłopak. Fran Tudor wchodzi na boisko za tego Johnny'ego Yeboah. I tak samo też po stronie Puszczy dokonujemy dwóch zmian. Schodzi Daisuke, wchodzi Quason, wchodzi Jakub Serafin, wchodzi Malik Diallo.
Ten Malik Diallo mi się naprawdę podoba. Myślę, że to on może być kiedyś w przyszłości yy, fundament naszej drużyny. Quaison tutaj mógł od razu z pierwszym kontaktem z piłką strzelić bramkę, no i fantastycznie zadebiutować. Niewiele brakło, spójrzmy na to jeszcze raz z tej innej perspektywy. No, piłka leciała w stronę okienka. Okienka bramki Kowaczewicza. osiemdziesiąta trzecia minuta spotkania. Patrząc na przebieg całego meczu, myślę, że tutaj już nic się nie zmieni. Raków stłamszony przez drużynę Puszczy Niepołomice. Niesamowite, jak ta ekipa gra w tym roku. No to będzie jedenaste zwycięstwo i piętnasty mecz bez porażki z rzędu. No tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, jeszcze dwa mecze i okaże się, że nie przegramy ani jednego meczu w tym, w tej kolejce jesiennej. To będzie coś niesamowitego. W kolejce, co ja gadam, w rundzie. Bo boję się, że jak tak gadam i już się tak nastawiłem, to, to zaraz przegramy z jakimiś czosnkami, z jakimś Widzewem albo czymś takim. dwa zero, no piękny mecz, piękne spotkanie, cały mecz pod kontrolą. Fajne dwie brameczki, Pięczka i Michała Walskiego.
Dziękujemy za rozmowę. Kibice z pewnością chętnie poznają opinię.
Nie bez powodu jesteśmy niepokonani. Czesiu tutaj widać, że naprawdę zmienił oblicze tego klubu. Słowo komentarza na temat wyniku. Gramy, by wygrać. Dokładnie. Liczą się zwycięstwa, a nie dobra zabawa.
Dziękuję.
Pozdro dla kumatych. Dobra. Zarządzanie trenerami. Czy my tutaj możemy coś, yy, coś tutaj poprawić? No dobrze by było. Aha, bo my nie mamy pitosu. Czy my nie mamy pitosu, czy my nie mamy, nie mamy stanowisk? Ojejku. Fatalnie, że nie mamy stanowisk. No ale trudno. Mówi się trudno. No proszę. Troszkę później niż, yy, niż faktycznie przyszedł do nas ten zawodnik, ale, ale jest. O, coś tutaj się pobugowało. <laughs> Trener w przebraniu mm, legend chyba, chyba legendy taką, takie mają ubrania. No Rosołek. Oj, Rosołka jakbyśmy ściągnęli na wolnym transferze, to by był strzał w dziesiątkę, ale to by była wtedy fajna rywalizacja na tym napadzie, bo z jednej strony Paul Wiktor, świetny napastnik, naprawdę uwielbiam go i uważam go za jednego z lepszych zawodników w ogóle w naszej drużynie. On jest jednym z lepszych zawodników w naszej drużynie. Z drugiej strony Polak, też z bardzo wysokim potencjałem.
No, będzie ciekawie, będzie ciekawie. Dobra, po, po, porobimy sobie jeszcze tutaj porządek. Rakowiczana nie będę chciał, Kokiego też nie chcę, Mrozińskiego też nie. Tego pomyślimy. Weber, Rodriguez, Godoy. Ten Bartłomiej Kłudka też mnie tak dość mocno interesuje, ponieważ on jest bardzo szybkim zawodnikiem. O, jest tutaj kilku jeszcze zawodników, których można by było rozważyć. Dobra, ale na razie to nas nie rusza. Przechodzimy do dnia meczowego z Zagłębiem Lubin. Lubin też prezentuje się naprawdę mocno. Yy, zasymuluję to spotkanie, ale trochę się go obawiam. Szybka symulacja i przegrywamy. No i to jest to, o czym ja rozmawiałem. No, tak się napaliłem na to, że, że przejdziemy całą kolejkę bez straty, bez porażki, no i, no i przegrywamy. Od razu po tym, jak wyciągnąłem taki ogrom, ogromny i długi wywód na ten temat. Tak się zdarza zawsze. Mm. Hmm. Mamy ciekawych, naprawdę ciekawych juniorów. Tutaj ten Filip Wilk, to dla mnie to jest jakiś totalny czad. Ja mu chyba zmieniłem pozycję. Nie, chyba nie. Ale on pasuje mi na tego lewego pomocnika, dobra. Nie skupiajmy się na tym więcej niż to jest potrzebne. Widzę Łódź. Zobaczymy. No tutaj też to przesymulujemy. Przechodzimy do meczu. Damy może komuś innemu dzisiaj zagrać. Kraciun niech sobie zagra i niech sobie zagra Elliot. Aha, dobra. Wydawało mi się, że i Diallo tutaj. Cyk. Szybka symulacja. Druga porażka z rzędu. Bez powodu trochę. Ale okej, no zdarza się. Trochę tego nie rozumiem. Jestem zdezorientowany. Oj, ale tam był talent. Idę go od razu obczaić. Kurczę, no taką fajną pasę mieliśmy, no i musieli to zrąbać. No ale rozumiem, jakby zawsze, często musi przyjść taki moment, w którym po prostu nie dajemy sobie rady. Natomiast ja sobie tutaj chcę przejrzeć tą szkółkę juniorów. To jest ten Dawid Pawłowski. Szkoda, że on nie ma troszkę lepszych perków, bo widzę, że tutaj tylko dwa. Zobaczymy sobie plan rozwoju. On tutaj zdecydowanie lepszy jest w driblingu, w podaniach. Pasowałbyś mi na ofensywnego pomocnika, kolego. Ale od razu cię przeniosę do drużyny podstawowej, bo możesz łapać jakieś minutki w końcówkach. Doskonałe wyniki szkółki juniorów. Fantastycznie, cieszę się niesmiernie, że mogę sprawić, że te, te wyniki są lepsze i spełniają wymagania naszych włodarzy. No, spadliśmy już na drugie miejsce. Czy mnie to dziwi? Kompletnie nie, ponieważ przegraliśmy dwa mecze z rzędu. Troszkę takie to nielogiczne, że je przegraliśmy, no ale trudno. Mm, przesymulujemy sobie także to spotkanie, żeby troszkę przyspieszyć tą karierę. I zagramy sobie też jeszcze meczyk z, mm, z, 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 z Rakowem Częstochowa. Zagramy sobie drugie spotkanie z Rakowem. Trzecia porażka z rzędu. No, ech, ekipa daje troszkę ciała, nie powiem, że nie. Wydawało mi się, że, że no już tutaj musimy wygrać, ale trzy porażki z rzędu, no to to jest masakra jakaś totalna. Spadamy na drugie miejsce. Cała ta nasza przewaga poszła się... No, straciliśmy ją, tak to powiem. No i warto by było chyba zagrać spotkanie, co? Bo, bo jednak chciałbym uniknąć sytuacji, w której przegrywamy cztery mecze z rzędu, bo to już będzie naprawdę tragiczne dla nas w konsekwencjach. Okej. Widzę, że tu niektórzy zawodnicy są już troszkę niezadowoleni. Ze względu na to myślę, że po pierwsze przegrywamy, a po drugie nie dostają y, szans w meczach, także troszkę im tutaj mm, dam czasu na boisku. Miejmy nadzieję, że spotkanie rewanżowe w tym meczu, w tym odcinku z Rakowem Częstochowa wygramy. Oj, już jest dwadzieścia minut odcinka, nie zauważyłem tego. Mogłem w sumie skończyć przed tym, przed tym meczem, no ale dobra, trudno, ten odcinek będzie troszkę dłuższy. Pięć meczy w dzisiejszym odcinku. <laughs> Naprawdę, no, <laughs> słabo to poszło. Dziwi mnie, że w tej symulacji nagle dostaliśmy takie bęcki. Trzy mecze, poraż... trzy porażki z rzędu, masakra. I to jeszcze z Zagłębiem Lubin i dwa razy i z, z Radomiakiem to było chyba? Nie, z Widzewem Łódź, no, który jest jednym z ostatnich drużyn naszej ligi. Trochę jestem zawiedziony, no ale trudno. Tak czasami bywa. Też pewnie straciliśmy ogromną ilość bramek, bo ja tam się nie przyglądałem, ale pewnie już nie jesteśmy najlepiej broniącą drużyną w Ekstraklasie, tak przypuszczam. No ale trudno. I tak wiadomo było, że raczej nie utrzymamy tej niesamowitej, yy, niesamowitej formy. Wiadomo było, że przyjdzie w końcu jakiś gorszy etap. Przegraliśmy trzy mecze z rzędu. Teraz trzeba się odbudować i wrócić do tej dobrej dyspozycji, której, którą na pewno jesteśmy w stanie dowieść.
Jeszcze patrząc przez pryzmat tego, jak wyglądamy w tabeli, no jesteśmy na trzecim miejscu, tam Radomiak gryzie nas po piętach już powoli, ale uważam, że y, naszym celem jest skończenie w top trzy, żeby dostać się do tych europejskich pucharów. Wiadomo, to jest ogromny przeskok, bo z miejsca w strefie spadkowej na miejsce do pucharów to jest naprawdę niesamowity progres, aczkolwiek nasza drużyna jest na tyle kompetentna i mamy na tyle dobrych zawodników, że myślę, że z, z, nas, z dużym spokojem stać nas na to. Struski, no naprawdę fajnie kombinacyjnie gramy tutaj w tym meczu, póki co. Oj, ale Malik się troszkę pomylił. A pomiędzy odcinkami poprawię trochę jakość w ogóle tego, to tak jak powiedziałem, tam w prawym górnym rogu usuniemy to E R P, żeby, żeby tego nie było widać. Ale przede wszystkim chciałbym jeszcze poprawić, ojej, no i jeden zero. Raków także strzela nam bramkę. No, puszcza wyraźnie w dołku, wyraźnie. Po tym spotkaniu z Rakowem coś tutaj się poprzestawiało w głowach zawodników. Myślę, że trzeba będzie troszeczkę, troszeczkę mm, zmotywować z powrotem naszą ekipę, no bo to nie wygląda najlepiej. Specjalnie wprowadziłem kilka zmian do składu, żeby może, może to jakoś pomogło. Na razie nie przynosi to pozytywnych skutków. Piękny, piękny strzał Pawła Wiktora, niestety, niestety nie trafił. Nie trafił i dalej przegrywamy jeden do zera. Wdowik. Jokocik. Oj, ależ brzydki faul. Ależ brzydki faul tutaj na Daisuke. Już nawet kartki nie podyktuje sędzia. Okej, niech będzie. Wdowik. Ciekawe, czy będzie uderzał, czy podawał. Podaje. No, dośrodkowanie na Michała Wolskiego, jednego z niższych zawodników naszej drużyny, to nie był najrozsądniejszy pomysł, no ale trudno. Koniec pierwszej połowy. Przegrywamy jeden do zera. No nie wygląda to najlepiej. Okej. Ja tutaj przez przypadek rozpocząłem to spotkanie. Chciałem zmienić zawodników. Puścić tutaj Serafina i Olszewskiego. Ale oni wejdą po prostu przy następnej przerwie w meczu. Pewnie tak gdzieś w sześćdziesiątej minucie.
Harvey Elliott. Cały czas mi się wydaje, że to jest Harvey, a to nie jest Harvey, bo Harvey gra w Liverpoolu. Okej. Pociągnął trochę tą akcję, poszedł do przodu. Minuta pięćdziesiąta, zmiana dwóch rezerwowych zawodników. Schodzi z boiska, wchodzi tych bardziej podstawowych, że tak to nazwę. No i liczmy na to, że zdobędziemy jakąś bramkę, bo kolejna porażka, czwarta z rzędu, no to już będzie tragedia. Jest Karol Struski. Po podaniu Olszewskiego, który dosłownie przed chwilą wszedł na boisko. Karol Struski, tak jest, nasz kapitan. Pokazuje dlaczego, dlaczego Czesiu Michniewicz mu tak ufa i dał mu tą opaskę kapitańską. Tutaj fantastycznie, naprawdę Paweł Olszewski pięknie podał. No i Karol z pierwszej piłki. Piękny gol po długim słupku. Tak jak powinno się zdobywać bramki. Teraz trzymajmy kciuki, żeby jeszcze ten mecz, jeszcze ten mecz się nie skończył. Jeszcze jesteśmy w stanie strzelić jedną bramkę i odwrócić losy tego spotkania. Pokazać, że Puszcza, że, że te trzy porażki to był tylko tymczasowy kryzys i, i stać nas na to, żeby dalej walczyć o te europejskie puchary. Michał Walski tutaj mógł się na pewno lepiej zachować. Plawsić. Olszewski, wybornie, znowu. Daisuke. Mija obrońcę. Podanie do Olszewskiego. Olszewski tutaj rozpędza się prawą bokiem obrony. Dośrodkowanie na Wdowika. Wdowik myślę, że dojdzie do tej piłki. Dogrywa od razu do Marcela. Marcel do Wdowika. Piękne podanie tutaj na Michała Walskiego. Michał Walski do Jokoty. Jokota do Pau Wiktora. Pau Wiktor. Serafin. No i wycofanie do Skrzypczaka. Co zrobi z piłką Skrzypczak? Super podanie do Olszewskiego. Co Olszewski robi w środku pola? Michał Walski do Jokoty. Jokota, Walski, Szczęśniak. Oj, dawno nie, miał, nie było czegoś takiego, żebyśmy nie potrafili się przedrzeć tutaj. Michał Walski, Jokota, Serafin, Jokota. Co tu się wydarzyło teraz? No, Wdowik dzisiaj na pewno nie jest w formie, dlatego zejdzie z boiska i wejdzie Quaison. No dwa takie kompletnie dziwne zachowania ze strony Wdowika. I właśnie po to mi jest ten Robin Quaison, bo on jako jedyny ma tutaj taką jakość, którą jest w stanie dorównać piłkarzom z podstawowego składu. A ze względu na to, że jest w stanie im dorównać, no to w przypadku gorszej dyspozycji któregoś z naszych podstawowych zawodników, on może wejść jak jeden za jeden, a w zasadzie to nie jak jeden za jeden, bo Tamten będzie miał gorszy dzień, więc tutaj jest polepszenie tej jakości. Widzieliśmy, już Quaison tutaj przed tą piłką na lewej stronie dośrodkował. Niedużo brakło i do tego dośrodkowania dotarłby Pau Wiktor i mielibyśmy naprawdę fajną sytuację. Yokota przejmuje piłkę, Struski. Struski, no nasz najlepszy zawodnik chyba w drużynie. Pięknie, do Wiktora. Quaison, Quaison! dwa do jednego! Zmiennik wchodzi na boisko dosłownie kilka minut temu i strzela bramkę. osiemdziesiąta piąta minuta. Robin Quaison, zakupiony dosłownie w tym odcinku, strzela bardzo istotną bramkę, odwracając losy tego spotkania. osiemdziesiąta piąta minuta, znowu fantastyczna akcja. Karol Struski, Pau Wiktor. No i podanie do Quaisona, a ten wykańcza sytuację z zimną krwią i tym samym daje tutaj taki duży znak zapytania, czy nie powinien trafić do podstawowej jedenastki. Zobaczymy. Zobaczymy, co Czesiu Michniewicz na tą sytuację odpowie. W jaki sposób ustawi jedenastkę w kolejnym spotkaniu, w kolejnym odcinku. osiemdziesiąta dziewiąta minuta. Jeszcze troszkę i zwyciężymy w tym spotkaniu. Ależ to będzie ważne zwycięstwo tutaj. Nie ma co. Już się wydawało, że Puszcza jest w kryzysie. Natomiast myślę, że ten mecz z Rakowem troszkę odbije dno, nas od tego dna trzech porażek z rzędu. Fantastycznie. Zwyciężamy, a ja się z wami żegnam. Jeżeli podobał wam się ten odcinek, zostawiacie lajki, subskrypcje. Trzymajcie się. Cześć!